Wybuch jest tak duży, że można go usłyszeć na pobliskiej stacji i blokach. Speople powiadomili usługi i pospieszą na ratunek. Świadkowie otrzymują 16-latka z samochodu, który następnie udaje się do jednego z szpitali Lublin. W wypadku 18-letni kierowca Audi, 17-letni pasażer i 16-letni pasażer. Zgłoszony przez policjantów. Wszyscy uczestnicy wypadków są mieszkańcami Luublin. Wszyscy pochodzą z majątku Naołkowskiego. Chodzili do szkoły podstawowej. Jak dowiedziałem się o wypadku, nie chciałem najpierw wierzyć, a potem płakałem, mówi uczeń szkoły jednej z ofiar. Nie byliśmy blisko, nie byliśmy przyjaciółmi, ale on byłDobry przyjaciel. Widzieliśmy się każdego dnia. Dobry człowiek. To okropna rzecz. Naprawdę nie wiem, jak to może się stać. Organy ofiar zostały przeniesione do egzaminów sekcji. W Gródku nie było pod wpływem substancji alkoholu lub psychoaktywnych. Eksprawnie sprawdzą, jaką prędkość prowadził samochód. Jak umrzeć tego dnia przed Trzema Królami. K. Mówi jeden z pasażerów Audi i pokazuje licznik. Z 140 km na godzinę. Nobody potwierdził te informacje do tej pory. Była mokra po opadach.